Czy jeżeli Szymon Hołownia byłby w drugiej turze z kandydatem PiSu, to czy ja go poprę? Tak! Kropka.
Haha, druga tura bez Bonżura. Jak słyszymy, ten scenariusz rozważany jest już przez samego Rafała Trzaskowskiego, bo który kandydat mający poczucie, że pewnym krokiem zmierza ku zwycięstwu, deklarowałby tak jednoznacznie, kogo poprze w decydującej rozgrywce, jeżeli jednak go tam zabraknie. Wprawdzie media głównego nurtu przy pomocy sondaży cały czas kreują Trzaskowskiego na zdecydowanego lidera wyścigu prezydenckiego, jednak pogłębiona analiza tych samych sondaży powoduje, że z oczu Trzaskowskiego zaczyna wyzierać istna panika, ponieważ już teraz, na trzy miesiące przed wyborami, jego szanse na zwycięstwo są bliskie zera. Swoje problemy ma także Karol Nawrocki, popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, i będzie je musiał czym prędzej rozwiązać. Za to niewątpliwego wiatru w żagle nabiera kampania Sławomira Mentzena. I wiele wskazuje, że to właśnie między kandydatem Konfederacji a wicetuskiem Rafałem Bonżurem Trzaskowskim rozegra się decydujący bój o wejście do drugiej tury. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów. Jest nas tutaj już, co z dumą obwieszczam, sto pięćdziesiąt tysięcy. Ale ja nie ustaję w prośbach o to, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, mają poczucie dumy z bycia Polakami, a jednocześnie świadomość, że mamy obowiązek to wspaniałe duchowe i materialne dziedzictwo, któremu na imię Polska, ocalić, pomnożyć naszym życiem i przekazać przyszłym pokoleniom, by zechcieli subskrybować kanał i zasilić naszą społeczność, ponieważ dzięki temu nic nie kosztującemu gestowi, dla nas bezcennemu, niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia docierają do szerszego grona naszych rodaków, a to szczególnie ważne przed nadchodzącymi wyborami prezydenckimi, do których od dzisiaj mamy równo trzy miesiące. Sondaże opinii publicznej służą przede wszystkim urabianiu tejże opinii, jednak czytanie ich w pewnego rodzaju szerszym kontekście pozwala wyciągnąć daleko idące wnioski. Ostatnie badanie ośrodka Opinia dwadzieścia cztery dla radia R M F F M pokazało, że Rafał Trzaskowski ma aktualnie trzydzieści i dziewięć dziesiątych procent poparcia, a Karol Nawrocki dwadzieścia jeden i siedem procent. To niewątpliwi liderzy, ale na trzecim miejscu, bardzo mocnym, bo już z poparciem ponad szesnaście procent, znajduje się Sławomir Mentzen. Zacznijmy od tego ostatniego, ponieważ Sławomir Mentzen Prowadzi niezwykle intensywną i bardzo przemyślaną kampanię wyborczą, a na jego spotkania praktycznie za każdym razem przychodzą naprawdę spore tłumy sympatyków. I to przynosi efekty. Sondażowo zaczynał od poziomu mniej więcej około ośmiu procent. Nawet bardzo wielu sympatyków Konfederacji po ogłoszeniu kandydatury Mentzena miało za złe liderom swojej formacji, że postawili na tego właśnie konia. Mówiono, że powinien kandydować Krzysztof Bosak bądź też Grzegorz Braun. Sławomir Mentzen cały czas pracuje na swój wynik wyborczy i mimo iż startował z niskiego pułapu, to w tej chwili ma już ponad szesnaście procent w sondażach i to nie w jednym, a w kilku, a zatem można powiedzieć o niewątpliwym trendzie wzrostowym i wiele wskazuje, że ten trend będzie tylko przybierał na sile. Trudno oczywiście określić, gdzie jest szklany sufit poparcia dla Sławomira Mentzena, niewątpliwe natomiast jest to, że może on jeszcze wiele głosów pozyskać, ponieważ z analizy sondaży wynika, że do kandydata Konfederacji przekonuje się coraz więcej wyborców aktualnie rządzącej koalicji trzynastego grudnia, rozczarowanych nieróbstwem i nieporadnością polityków rządu Donalda Tuska. Jak tak dalej pójdzie, już niebawem Sławomir Mentzen zbliży się do Karola Nawrockiego, który ma swoje niewątpliwe problemy w tej kampanii, ponieważ też prowadzi ją intensywnie, też przyciąga na swoje spotkania spore rzesze wyborców, tyle tylko, że cały czas jego poparcie jest o nawet dziesięć punktów procentowych, czyli o jedną trzecią niższe niż poparcie sondażowe dla Prawa i Sprawiedliwości. A więc Karol Nawrocki ma do nadrobienia ogromny dystans i to w elektoracie, który powinien być jego bazą, na którym powinien budować wyjście szerzej do tych wyborców, którzy ewentualnie mogliby mu dać zwycięstwo w drugiej turze, jeżeli się do niej dostanie. Tutaj rzeczywiście sztabowcy Karola Nawrockiego muszą wymyślić nowe otwarcie i muszą spowodować, że ich kandydat przede wszystkim przekona do siebie wyborców PiSu. Wszystkich, jak jeden mąż. To na tym etapie kampanii w dwa tysiące piętnastym roku udało się już Andrzejowi Dudzie. Dzisiaj Karol Nawrocki cały czas ma z tym problem. Przejdźmy teraz do Rafała Trzaskowskiego. Dlaczego, mimo że jest zdecydowanym liderem badań opinii publicznej, jeśli chodzi o popularność kandydatów na prezydenta, to ma powody do tego, by w jego oczach widoczna była coraz bardziej wyraźna panika? Otóż w ciągu ostatnich ośmiu tygodni, od grudnia, kandydaci szeroko rozumianego obozu koalicji trzynastego grudnia, a więc poza Trzaskowskim także Szymon Hołownia, Magdalena Biejat oraz profesor Joanna Senyszyn, która reprezentuje kojarzoną z koalicją trzynastego grudnia Lewicę, stracili łącznie jedenaście procent poparcia i obecnie mają czterdzieści procent. Natomiast kandydaci obozu przeciwnego, obozu centroprawicowego, a więc poza Karolem Nawrockim i Sławomirem Mentzenem, także Marek Jakubiak, Grzegorz Braun, Krzysztof Stanowski i kilku pomniejszych, gromadzą łącznie ponad czterdzieści dwa procent elektoratu już teraz, na trzy miesiące przed wyborami. A te trzy miesiące, które przed nami, to będzie najtrudniejszy okres dla Rafała Trzaskowskiego, ponieważ na nim właśnie skupiać się będzie niewątpliwie narastające niezadowolenie Polaków z polityki rządu trzynastego grudnia, z biernej i nierozwiązującej żadnych problemów Polaków polityki gospodarczej i tego wszystkiego, co widzimy, marazmu i kompletnego braku pomysłu na polskie państwo. To wszystko będzie się kumulowało w postaci niezadowolenia na Rafale Trzaskowskim. I warto jeszcze zwrócić uwagę, co się stało z tymi jedenastoma procentami głosów, które od grudnia utracili kandydaci koalicji trzynastego grudnia walczący o fotel prezydenta. Otóż w ogromnej większości głosy te przeszły do Sławomira Mentzena bądź do obozu niezdecydowanych. W związku z tym niewykluczone, że w maju cała trójka Trzaskowski, Nawrocki i Mentzen będzie naprawdę blisko siebie, ale kolejność może być już inna i Trzaskowski może znaleźć się na trzecim miejscu poza drugą turą wyborów prezydenckich. To oczywiście zadanie dla nas, polskich patriotów. Musimy pokazywać naszym przyjaciołom, naszym krewnym, naszym znajomym, z jak wielkim niebezpieczeństwem mamy do czynienia, gdyby wygrał wybory Rafał Trzaskowski i Tuskowi udałoby się domknąć system. Ale jestem przekonany, że tak się nie stanie. Z twardych liczb, z analizy sondaży, które są zestawiane ze sobą miesiąc do miesiąca, a nie z pojedynczego badania, jednoznacznie wynika, że te wybory prezydenckie mogą się zakończyć dobrze dla Polski, dobrze dla nas, dla przedstawicieli obozu patriotycznego, szeroko rozumianej prawicy. Tylko naprawdę wszyscy musimy na to pracować, zgodnie z zasadą, że nie ma wroga na prawicy i niech teraz każdy promuje tego kandydata, do którego jest mu najbliżej, ale ze świadomością, że pierwszego czerwca w drugiej turze, do której niechybnie dojdzie, wszyscy będziemy musieli pójść i zagłosować na tego przedstawiciela obozu patriotycznego, który się w niej znajdzie. A jeżeli będą to zarówno Karol Nawrocki, jak i Sławomir Mentzen, to naprawdę po raz pierwszy w historii będziemy mieli do wyboru większe dobro, a nie jak zawsze dotąd mniejsze zło. Proszę dajcie znać w komentarzach, czy podzielacie moje spojrzenie na taką analizę sondaży. Dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.